Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam do czytania na czerwiec tego roku, zwłaszcza wszystkie osoby urodzone w znaku koziorożca. To jest horoskop ogólny, więc nie z każdą osobą może i musi rezonować. Proszę to brać pod uwagę i wziąć tylko to, co jest dla Państwa znajome albo to, co odpowiada Państwa sytuacji życiowej. Dobrze, i przejdźmy już do czytania. Proszę o informację dla osób urodzonych w znaku koziorożca na czerwiec 2021. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Zobaczmy, co będzie taką energią przewodnią, energią ogólną w czerwcu dla Was, drogie koziorożce. Rydwan. Ta karta może mówić z jednej strony o podróżach. Możliwe, że niektórzy i niektóre z Was, korzystając z tego, że mamy już prawie lato i coraz lepszą, miejmy nadzieję, pogodę, będziecie podróżować gdzieś po to, żeby wypocząć albo żeby coś załatwić ważnego. Ale rydwan to jest nie tylko zwiastun podróży, możliwych podróży. Często ta karta mówi też o tym, że wiele się będzie działo w danym okresie czasu, w tym wypadku w czerwcu. I jeszcze inna interpretacja może dotyczyć tego, że o ile wcześniej mogły być jakieś zawirowania życiowe u Was, niezależnie od tego, w jakiej sferze, to karta rydwanu zapowiada odzyskanie kontroli nad swoim życiem, zapanowanie nad często chaotycznymi czy przeciwstawnymi celami, dążeniami, wydarzeniami, które gdzieś tam wcześniej pracowały. Także z jednej strony może to być właśnie ruch w rozumieniu takim, że gdzieś coś będzie się sporo działo, ale też Wy będziecie mieli nad tym kontrolę, mieli i miały. To może być też także podróż taka wewnętrzna dla niektórych z Was, taka, która uświadomi Wam coś, pomoże podjąć jakąś decyzję. Zobaczmy, co w uczuciach na czerwiec dla koziorożców. Uczucia, relacje, czerwiec. <clears throat> Czerwiec, koziorożce. I zobaczmy. Siła. <clears throat> Trójka mieczy. Siódemka mieczy i kapłan. <clears throat> Tutaj są takie dość trudne dwie karty, które mówią o tym, że może w relacjach z innymi trzeba będzie z jednej strony uważać na jakieś rozmowy, sposób komunikowania się. Z jednej strony, żeby nie urazić kogoś albo nie zostać urażonym, uważać też na kogoś, kto może nie do końca być osobą godną zaufania. Ale Wy tutaj macie dwie potężne też energie arkanów wielkich, kartę siły i kartę kapłana, które mówią o tym, że właśnie Wy będziecie umieli i umiały poradzić sobie z ewentualnymi jakimiś trudnościami w relacjach, czy to partnerskich, czy to przyjacielskich, czy w miejscu pracy, czy też rodzinnych, bo sfera uczuć, relacji niekoniecznie musi się odnosić do waszego życia takiego związanego z relacjami partnerskimi, tylko z relacjami w ogóle. I tutaj karta siły zapowiada właśnie tą odzyskanie poczucia kontroli, odzyskanie siły, odzyskanie takiej możliwości i umiejętności poradzenia sobie w tej sferze relacyjno-emocjonalnej. A z kolei karta kapłana mówi o tym, że wszystko zostanie załatwione, wszystko zostanie przeprowadzone w taki sposób, że nie będzie naruszony ład społeczny, ani też nie będzie dla Was żadnej straty, nawet jeżeli ktoś będzie się wobec Was zachowywał w sposób, nazwijmy to, nieelegancki.
Możliwe też, że Wy będziecie musieli się bardzo i musiały mocno też zastanowić nad jakąś relacją. Może właśnie to, że odzyskacie siły, że jakby będziecie chcieć uzdrowić to, co Was łączy z inną osobą w jakiejś określonej relacji, może spowodować, że zapragniecie wyjaśnić coś, ale tu nie będzie za bardzo woli do współpracy. I to możliwe, że spowoduje dla niektórych przynajmniej z Was taką decyzję, że jednak muszę jeszcze raz przyjrzeć się tej relacji, czy ona rzeczywiście jest wartościowa, czy ona służy mi, czy raczej mi szkodzi. I znowu tutaj się odniosę do tego rydwanu, że to może być zarówno ta podróż wewnętrzna, czyli zastanawianie się, ale też może to być odzyskanie kontroli nad swoim życiem. Bo jeżeli jesteś, koziorożcu, w jakiejś relacji, która do tej pory może nie była dla Ciebie tak jasno i wyraźnie negatywna, to w czerwcu może okazać się, że coś i ktoś być może powie coś takiego lub zrobi coś takiego, co da Tobie dużo do myślenia. Ale tutaj nie ma takiego zagrożenia, żeby ktoś Was skrzywdził. W ostatecznym rozrachunku to Wy tutaj, jak to się mówi, wyjdziecie na swoje, a ktoś, kto albo Wam źle życzy, albo plotkuje na Wasz temat, albo kto jest nielojalny wobec Was, niestety, ale będzie musiał zejść ze sceny. Być może dla niektórych z Was ze sceny Waszego życia w ogóle, że zerwiecie na przykład jakieś kontakty, bo uznacie, że one nie są dla Was odpowiednie po prostu. I zobaczmy, co w sferze pracy i finansów tutaj się może dziać dla koziorożców w czerwcu. Proszę o informację na temat pracy, finansów dla koziorożców w czerwcu 2021. Praca i finanse. Praca i finanse.
I popatrzmy. Gwiazda. No super. Już samo, właściwie <laughs> mogłabym zakończyć, tak? Zakończyć. Gwiazda Was będzie prowadzić. Macie prowadzenie ze strony sił wyższych i tutaj sąd, też bardzo mocna energia, zresztą dwie energie z arkanów wielkich. Tutaj Wy właśnie odzyskacie nad czymś kontrolę, Wy się pozbędziecie jakichś <clears throat> trudności wcześniejszych i rozpoczniecie, niesamowite, rozpoczniecie nowy etap w życiu zawodowym. Dla niektórych to może być nowa praca, ale dla niektórych to może być jakby odzyskanie też takich sił witalnych do tego, żeby dalej działać. Czy też to jest możliwa zapowiedź nowego rozdziału w życiu zawodowym, więc albo zmiana pracy, albo zmiana, jeżeli prowadzicie biznes, rozszerzenie czy zmiana oferowanych usług czy wyrobów. To też może oznaczać to, że Wy może z kimś będziecie chcieli działać wspólnie i tutaj to też może być nawiązanie współpracy z kimś. Ale tu bardzo macie mocne prowadzenie ze strony arkanów wielkich i to są takie karty, które właśnie mówią o tym, że w czerwcu doświadczycie takiego obrotu sprawy korzystnego. Korzystnego i takiego, który pozwoli Wam na nowo jakby rozpocząć, nawet jeżeli nie będzie się to wiązało ze zmianą zajęcia czy też pracy, ale pozwoli Wam na nowo rozkwitnąć. Bo też księżniczka buław to jest taka karta, która mówi o tym, że będziecie tuż przed dalszymi działaniami, które doprowadzą do jakiegoś rozkwitu tego, co robicie i w czym działacie. Także macie bardzo tutaj piękne czytanie, takie zarówno mocne energetycznie, jak i budujące. I mam nadzieję, że to się Wam po prostu spełni. Zapytam jeszcze kart wyroczni i poproszę o podsumowanie i ewentualnie radę dla osób urodzonych w znaku Koziorożca na czerwiec 2021. Proszę o podsumowanie albo radę dla koziorożców.
Proszę o jedną kartę. Zaufanie. No właśnie, myślę, że tutaj dobrze jest zaufać zarówno temu, że to, co ma być, to po prostu będzie, tak? Co ma przyjść, to przyjdzie. Co ma odejść, to odejdzie. To, co się ma okazać, to się po prostu okaże. Wy tutaj macie naprawdę bardzo mocną taką informację dotyczącą tego, że wasze dotychczasowe działania, wasze dotychczasowe sprawy, one w czerwcu nabiorą właśnie nowego kierunku. Mogą nabrać nowego kierunku. I wy zaufajcie temu, co będzie do was przychodziło, nawet jeżeli chwilami będzie wam się wydawało, że ale skąd, że tutaj mi się to jakoś coś rozwala, rozchodzi, rozłazi. Zaufajcie. Po to, żeby coś solidnego zbudować, czasami trzeba przez chwilę pobyć w jakimś takim czasie, w którym możecie odczuwać niepokój, czy też jakby nie widzieć dalszej perspektywy tych wydarzeń. Ale wszystko skończy się dla Was dobrze i miejcie zaufanie do tego. Ja Państwu wszystkim dziękuję bardzo za subskrypcję, za zaglądanie tutaj na kanał. Osoby, które chciałyby osobistej porady od kart tarota lub kart wyroczni, zapraszam do kontaktu. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze i serdecznie Państwa pozdrawiam.